Cześć, siemanko Marianki, ja jestem zły Maciek i kontynuujemy naszą przygodę w grze Soma. Więc tak, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku oczywiście tutaj mieliśmy naszego potworka, który nas troszeczkę zaskoczył. A ja, że akurat musiałem skończyć film, no to cóż. Dobra, czekajcie. Tutaj mamy... O, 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 o. Zrobimy taki trik. Zrobimy taki trik, bo ja chcę przejść tam, gdzie on jest. Ja chcę przejść tam, gdzie on właśnie jest teraz. Świecić nie mogę latarką, ponieważ latarka przyciąga właśnie go. A ja sobie teraz przejdę tutaj spokojnie. Ale... No dobra, włączę światło, ale... Kurde, vagina. I mogę, nawet mogę wziąć vaginę, ale wiecie co? Chyba nie wezmę. Tym razem nie będę brał vaginy. On tu chyba nawet idzie już. Więc wolę nie, wolę nie, wolę nie. Chociaż może, może, może jakbym wziął, to by było... To bym zdążył, ale wolę nie. Wolę nie brać. Co to jest? Aha, kolejny szyber... Yy... Szyberdach chciałem powiedzieć. <laughs> Nie wiem czemu. Dobra, jeszcze sprawdzę sobie, czy tu coś jest. Okej. Okej, dobra, dobra, dobra. Więc teraz tak, szybko sobie tutaj przejdziemy. Idź, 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 idź. Właź, właź, właź. Szybko, szybko. O fuck. Dobra, zamykamy drzwi, zamykamy drzwi. Pierdzielę to. Kurde, otworzył drzwi tam, słyszeliście to? W każdym, w każdym razie ja słyszałem. Jeśli otworzę drzwi od tych... Jezu. Mam nadzieję, że to my tak się przesu- przesuwamy tutaj. Słyszycie to? Orzesz, kurde, on tu jest. Chociaż? No właśnie, to jest ten człowiek. Tak myślałem, dobra. Czemu ci ludzie coś teraz, coś teraz zaczęli gadać, no? Ja nie wiem. Wielkie drzwi. Wielkie drzwi robiące troszeczkę ambarasu. Dobra. Dobra, tu są jakieś... Jesus. O fuck, o fuck, dobrze, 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 dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dobra, gdzie on będzie szedł? On mnie goni? On mnie goni? Jezu!
Spierdzielaj. Dobra, oczywiście to słyszał, prawda? On oczywiście to słyszał i zaraz tu przyjdzie. Tu jest zamknięte. Więc najprawdopodobniej będę musiał przejść dalej, żeby coś wziąć, żeby wrócić się i tyle. Dobra, dobra. Czy ja przypadkiem nie kręcę się w kółko? Tak się teraz zastanawiam, proszę państwa. Ponieważ mi się wydaje, że tutaj już byłem. Chociaż mogę się mylić, bo te, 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 te... Zaraz. To jest jakaś... O Jesus, idzie tu. Fuck. Fuck, co ja robię? No nie. No nie, dobra, dobra, zostawię to. Chociaż wezmę to, dobra, wezmę. Ej, nie rób ambarasu, człowieku. O Jezus! What the f... Jezus! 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 Dobra. A, fuck, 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 fuck! O, biegnie tu. Dobra, jeszcze go nie ma. Jezus! Dobra, idź gdzieś tam. Ładuj się. A, pa, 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 pa. Już? Już? Uspokój się. Ja wiem, gdzie, ja wiem, że on tu jest. Ja wiem, że on tu jest. Dobra, ale nie patrzę się na niego. Nie patrzę się na niego. Słyszycie go, słyszycie na pewno. Jak się to o, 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 o. Poszedł sobie. Holy shit, poszedł sobie. Ale kurde, ja to muszę zrobić szybko. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest, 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 jest włączone. Ale, ale czy to będzie cały czas włączone? Tego właśnie nie wiem. Dobra, niech on sobie gdzieś tu przyjdzie. Mam nadzieję, że to będzie cały czas włączone. Dobra, to, yy, prawdopodobnie drzwi będą otwarte z tej strony. Nie wiem, gdzie on jest. Nie, on gdzieś tutaj jest. Jezus! O! Dobra, dobra. Idę tu, idę tu. Nie mogę niczym rzucić? Mogę. Niech on sobie idzie tam. Tak, pójdzie tam, pójdzie tam, pójdzie tam. Jezus Maria. No idź sobie tam. Co on, głuchy jest, czy co? Dobra, coś tam rozpierdziela. Więc prawdopodobnie... Tak, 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 so... O, o fuck. Dobra, zamykaj to, zamykaj to, szmato!
Wow, to pierwszy raz tam... Nawet tam człowieka nie zauważyłem wcześniej leżącego. Dobra, co my tutaj mamy? O, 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 czekaj, o. <laughs> Jezu, mam tu wskoczyć na pewno? Znaczy, no dobra, no my się nie udusimy, tak? Tylko kurde, zastanawiam się. Dobra, na pewno, na pewno mamy tutaj wskoczyć, więc wiecie co? Ja się trochę z nim pobawię. Halo! Gdzie jesteś, szmato? Eee! Patrz, chodź tu. Jesteś tu? Patrz. E, kumplu, chodź tu. Ojej, popatrz, ojej, co się stało? Chodź, poświecę, co, poś, poświecę ci po twarzy, ale masz piękną twarz. I co? I co mi zrobisz? I co mi zrobisz? I co mi zrobisz? No co, no patrzysz się, no i co? I co mi zrobisz? Co, nie zmieścisz się? Uuu, wkurzasz się, co? No ja też bym się wkurzał. Wyglądasz jak kurze nóżki, takie z K F C. O, okej, okej. Ojej, no wkurza się, tak, wiem, wiem. To cię wkurzyło. O, o, o. No i... Ej, on nie przejdzie przez te... O, shit! O kurde! Jezus Mario! Ja pierdzielę! Ja myślałem, że on nie przejdzie przez te drzwi! Serio! O fuck! No to teraz będę musiał zna... O nie. Teraz będę musiał, kurde, znaleźć waginę. Kurde, skąd ja miałem wiedzieć, że on jest taki szybki, no? No skąd miałem wiedzieć, że on jest taki szybki? Ja pierdzielę. Mógł sobie skoczyć do tej wody i w ogóle by zginął już i w ogóle, kurde, gówno, cycki, dupa. O Jesus. Gdzie on jest? A tutaj. <laughs> Kurde, no. No i jestem ranny. Chociaż... No dobra, bawimy się teraz w Assassin's Creed'a, więc... Gdzie my mamy ogólnie pójść? Bo tam jeszcze widzimy jakieś rzeczy, ale no... Z... Tędy raczej się nie wdrapię. Więc pójdziemy tutaj. I... I gdzie? No tam raczej chyba nie było, nie miałoby najmniejszego sensu. O, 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 może mogę się tak wdrapać, to świetnie. Prawdopodobnie tutaj. Chociaż nie jestem pewien, ale zobaczymy. Mogę się tak, tak, yy, tak wdrapać się mogę? Nie mogę. Chociaż chyba nawet tam nie... A, tu mogę, okej. To mi musicie wybaczyć, wybaczyć, że ja tutaj się będę jakoś tak dziwnie kręcił. Ale w ogóle zupełnie nie wiem, gdzie iść. Idę tam, gdzie mnie droga prowadzi.
Oj, Jezus. Kurde, prawie bym spadł, no. I co teraz? Aha, to jest zamknięte. Więc... Wpadnę do wody, będzie dupa. Więc wolę nie ryzykować. Tutaj raczej nic ciekawego nie ma. Więc chyba raczej tutaj, o ile się nie mylę. No kurde, no nie wiem. No tu raczej z tym nic nie zrobię. Co, mam wybudować sobie most? Jesus fucking Christ. Dobra, no to spadamy. Au, ała. No dobra, przecież jesteśmy robotem, tak? Więc no jakim cudem by nas to rozwaliło? O, o, o! Okej. Oj, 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 troszkę to ciężkie. Mogę tam przejść? Nie, wolę nie. Dobra. Więc idziemy tutaj. Bierzemy rurę. Rułę, dawaj, dawaj mi rułę, żebym mógł komuś przywalić w łeb, tak? No, dawaj. Obróć się. O. Teraz to wygląda jak gra F P S, kurde, z jakimś, z jakimś pistoletem. Ha, jakbym miał lufę. Jakbym czołgiem był. Okej. Oj, tylko nie rób ambarasu. Dobra, dobra, musimy się zachowywać cicho dosyć. Coś mi się wydaje, że zaraz mi kurde coś tu wyskoczy. Vagina, okej. Uzależnienie od vaginy ma ten człowiek. Znaczy człowiek, w sumie on nie jest człowiekiem, tylko y, tym, jak to się nazywa. Eee, my jesteśmy robotem z umysłem naszego Simona, a, a prawdziwy Simon nie żyje. Prawdopodobnie nie żyje, może, może go zhibernowali. Nie mam pojęcia. Dobra, co teraz? Tam się pewnie drzwi otworzą. Oho, chyba, to chyba na czas jest. Jezus Mariusz! Jezus! What the fuck? O, się kurde wystraszyłem. Ten szmaciarz nas gonił, a teraz ktoś nas spuścił w kiblu. Okej. Eee... What? No dobra, bać się nie musisz przecież. Wow, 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 wow. No nie, znowu jesteśmy... Wow. What the f... Wstawaj, człowieku, wstawaj. Znaczy, zaraz, zaraz. Killed the dream I dreamed.
What happened? What did she do? Come on, we gotta get her out of there.
Holy shit, Hart blew up the O two surplus. She sealed the tunnel.
She really didn't want Akers following us to Omicron.
Oh, shit, she's fucking hurt. Her suit is leaking.
We have to get her to Omicron.
Shit, it's bad, real bad.
No, fuck, no!
Okej, postawię sobie herbatę tutaj, bo nie chcę kurde nad klawiaturą pić. Bo jak się znam, na pewno coś wleję. Już kurde szedłem po schodach z, z herbatą i połowa herbaty mi się wylała. No może przesadziłem, że połowa, ale kurde wylała mi się herbata. Zrozumiecie, to wylała mi się herbata. Wow. Okej. What the... Co to było? Nie podobał mi się ten dźwięk. Ale okej. Dobra, lecimy dalej. Serio, nie podoba mi się teraz ten dźwięk. Jakby jakiś pewnie, nie wiem, wielki wieloryb zaraz nas zje czy coś i będziemy teraz się poruszać w jego... Co jest? Co to za ufolongi?
All right. Let's find Omicron.
Aha, czyli byliśmy w Tejcie. Byliśmy w Tejcie i teraz lecimy do Omikrona, czyli do kolejnej bazy. Czy im, im bazę dalej, tym będzie większa baza? Nie mam zielonego pojęcia, ale na pewno coś z tymi kulami tutaj będzie trzeba zrobić. Trzeba pewnie ten kabel... A jednak nie. Power failure, czyli raczej nie jest... No zamknij się! Kurde, boję się tych dźwięków. Słyszycie? Jakby jakiś wieloryb się darł. Ale nie lubię takich dźwięków w grach. Znaczy w grach. Ogólnie boję się takich dźwięków. Koszmarów nie miewam. Nigdy w sumie. Wow, ale mi laguje. Koszmarów nie miewam nigdy. Ale... Ale... O czym miałem powiedzieć? Aha, koszmarów nie wiem, nie, ma, nie miewam nigdy, co prawda, ale jeśli chodzi o takie dźwięki, to dźwięków to ja się wielu e, dźwięków boję. I między innymi właśnie takie dźwięki drącego mordy, drącego mordę e, wieloryba, no zamknij mordę. Kurde, no boję się, że zaraz coś mnie zaatakuje, chociaż no... O, pralka. Znaczy telewizor, znaczy... E... The fuck? <laughs> Jak powoli opada. Dobra, mamy iść tutaj, znaczy nie wiem w sumie gdzie.
This is Omicron? Hope they save me a diving suit.
No w sumie tak. Diving suit nam jest potrzebny, ponieważ... E... Diving nam... E, diving suit nam... Power failure. Aha, czyli teraz prawdopodobnie... Wow. Teraz prawdopodobnie będziemy musieli iść za kablem. E, diving suit, e, czyli e, strój do pływania, kombinezon do pływania, prawda? Strój, no, no, do, no. E, z płetwami i tak dalej, chociaż tutaj niby nie ma płetw. Ale może jakieś...
Ta. Chociaż? Kurde, nie wiem. Znaczy, nie wiem po co mu ten diving suit do końca, ale... I zastanawiam się, czy on chce wypłynąć na powierzchnię, ale jakby chciał wypłynąć na powierzchnię, to po co? Skoro, skoro jesteśmy na przykład na... Yy... To się świeci. No zamknij się. Ciary mnie przechodzą ciągle, jak to się drze. E, po co mu diving suit, skoro... Na przykład jakby... No, o Jezu!
This isn't safe.
Gdzie ja się wpierdzieliłem? Dobra, nie, i tak musimy tu pewnie być. Znaczy iść. Tylko nie wiem, czemu mi się teraz trochę obraz załamywał. Po co... Kurde, zawsze nie dokończę myśli. Po co mu diving suit, skoro jak wypłynie na powierzchnię, to znajdzie się na, po, na środku oceanu? I co, będzie tak miliard y, kilometrów leciał do jakiegoś kontynentu? Chociaż z drugiej strony on i tak się nie męczy, skoro to jest robot, robot, prawda? O Jezu. Coraz bardziej mi się nie podoba to... Dobra, tu na pewno będzie otwarte. Eee... Aha. No to spoko. Wow, to co jest? Aha. No i świetnie. <laughs> No fajnie. Super, po prostu super. Ja myślałem, że się dostanę akurat tędy, ale nie. Ale dupa. A może tędy? Chyba że, wiecie co? Coś mi się wydaje, że tu ciśnienie skacze. Że nawet robota tutaj może zgnieść. Chociaż po co ja się tu wpierdzieliłem? Patrzcie na to. Tam, gdzie nie dochodzi światło. Zamknij się. Co to jest? Jezus Maria. Dobra. Yy... Tutaj prawdopodobnie i tak nie mam, chociaż? Jakbym poszedł tam dalej. Może tam są jakieś drzwi? Nie no, na pewno nie, na pewno nie, na pewno zginę. I da- nawet nie doskoczę. Nie, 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 nie. I mnie teraz zgniecie. Ciśnienie. Chociaż? Ciśnienie, ciśnienie, ciśnienie. O Jezu! Auć! Nawet ja to poczułem. Ała! No, zginęliśmy. To jest ekran śmierci ogólnie, tak wygląda ekran śmierci. Ale ja pierdzielę, ale fajnie to pokazali, że nie od razu, że eee, że zginął, tylko tak, że spada w dół, spada w dół, coraz szybciej, coraz szybciej, a że my jesteśmy dosyć ciężkim obiektem, to szybko spadał, opadał na dno. I...
I po prostu nagle nas po prostu tak zgniotło zajebiście, kurde.
All right. Let's find Omicron.
Zastanawiam się, czy do tej kuli można się wpierdzielić jakoś. Coś tam stoi? Ja pierdzielę, no już naprawdę mam schizy. Myślałem, że ktoś tu stoi. Kurde. Dobra, na pewno można tutaj wejść. Pewnie jakieś zasilanie trzeba... No tak, przecież tu jest pewnie jakieś, jakaś kontrola zasilająca. Jakieś, nie wiem, centrala główna. Centrum dowodzenia, zasilania, kurde, całego Omnitrona czy coś. Oho. Tia. Pompa ciśnieniowa tu jest. O Jezu, ile tutaj rzeczy. Ale wszystko jest zablokowane. Właśnie przez to, że pewnie tutaj mamy to zablokowane, ale pewnie znajdę coś na górze, albo i nie. Mhm. To zajebiście. Zaraz, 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 zaraz. Skoro tak, to ja muszę coś znaleźć, yy, znaczy muszę znaleźć jakiś... Tak, muszę znaleźć jakąś, yy, jakąś kartę. No dobra, no to sobie poszukamy. Tylko gdzie? Tylko właśnie gdzie? O, Jesus fucking Christ. No cóż, no pójdę sobie, a może tu? Niby jakiś przycisk tu jest, ale nie, nie. Raczej nie tu. Nie no, na pewno tutaj trzeba coś znaleźć, tylko kurde, po prostu jest, jest, jestem ślepy i tego nie znajdę, a to na pewno...
This is Omicron? Hope they save me a diving suit.
Może tutaj gościu <laughs> na głowie mu wyrosły wodorosty. <laughs> Ale to zajebiście wygląda. Lubię takie komiczne rzeczy. Dobra, czyli tak. Ee... Power failure, no bo nie ma zasilania, tak? Okej, no to rozumiem. Jeszcze tego sobie nie, nie przesłuchaliśmy.
Hey, come on! Open up! What is this shit? Armor for the apocalypse?
Omicron is in quarantine. This is why they didn't answer our call.
Hello?
Christ, Strasky, it's called a radio. They're not gonna hear you better if you scream.
Jonesy, are you okay? Look, I know you're the strong silent type, but I need you to say something every now and then so I know you're all right. Jonesy? Jones.
Fuck's sakes. Let's try the annex again. Maybe we can break in.
We're losing Jonesy. We need to get her inside.
Well, get in line!
Alvaro, there's nothing we can do for her right now. Hit the stasis switch and let's check the annex.
Okej, czyli to na pewno była jakaś podpowiedź. Jakiś Onix. Czyli musimy znaleźć Pokemona... E, Pokemona typu kamień. Poke- Pokemona typu skała, tak? Dobrze mówię. Dobrze mówię, tak? Tu niby jakieś schodki, ale to pewnie nie powinienem tu nawet być. Dobra, więc tak. Jezu, cicho! Więc tak, tutaj raczej... No po prostu trzeba się porozglądać i tyle. Nie ma innej opcji. Du, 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 du. Ogólnie musicie mi wybaczyć, że... O, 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 coś mi się tu świeci. Ogólnie... Musicie mi wybaczyć. Musicie mi wybaczyć, że w poprzednim odcinku była kamerka troszeczkę za, troszeczkę malutka. E, nie zwróciłem na to uwagi przy nagrywaniu, e, znaczy przy, no, przy, przy nagrywaniu i po prostu mm, taka malutka była. No ale no, teraz już powiększyłem ją i mam nadzieję, że tak jest okej. Dobra, dobra. E, wziąłem vaginę. Na razie mi to nic nie pomogło, chociaż... Nie no, dalej będzie power failure wszędzie. Jesus! Jakieś przyciski tu są, ale one raczej nie działają. Fucking shit. Nie wiem, może z jakiegoś robota muszę wyciągnąć jakiś chip czy coś. Nie, no raczej nie. Raczej nie. Jesus! Oho, kolejny. Kolejny memory.
The world is dead, Richard. Even if we got inside Omicron, what's left? Grab a couple suits and head for Tau? Strasky, Jonesy, Hart. Everyone is dead, and we are right behind them. We're probably the last people left alive. The last moments of mankind. <laughs> No oxygen left. Better sit down. Don't want to fall into the abyss.
There are worse ways to die. Probably. Why they call you M?
Huh? <sighs> Oh, it's for Emma.
Emma Alvaro. Uh, I like that. It's a good name. We should have hung out more. I think we would have made good friends.
Thanks. I would have liked that.
Goodbye, Emma.
Bye.
Jesus. Normalnie tragicznie tutaj się wydarzyły tragiczne rzeczy. Ponieważ ci wszyscy ludzie tutaj, to jeszcze byli ludzie. Tutaj to coś, to jest człowiek. Znaczy, no <laughs> człowiek, no, no wiadomo, że już, już nie człowiek, ale to jest prawdopodobnie Emma. Ona sobie tutaj usiadła i czekała na śmierć, aż się jej skończy oksygen, czyli tlen. A gościu, który powiedział goodbye, prawdopodobnie, ws- prawdopodobnie wskoczył do Abyss, do Abyss, czyli no w przepaść skoczył tam, żeby się zgnieść, żeby miał szybką, szybką śmierć. Ona tego nie chciała i się udusiła, no, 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 no raczej jakby się tlen skończył, no to raczej by się udusiła, prawda? Po prostu <gasps> wciągałaby nic. Nic by nie mogła wciągnąć, nie mogłaby... Tak jakbyście próbowali z zamkniętym nosem i zamkniętą buzią wciągnąć powietrze do płuc. Takie ciągnięcie puste, takie niczego. Taka śmierć nie jest fajna na pewno. Śmierć w, w męczarniach przez na pewno parę minut. Więc ja bym na jej miejscu też skoczył tutaj. Za nim. O ile on skoczył, ale ja myślę, że on skoczył. Po prostu to śmierć przez takie rozgniecenie byłoby bardziej już takie, wiecie, bezbolesne. Nie wiem, milisekunda, milisekunda takiej, takiego bólu, a potem już zero. A ona się męczyła. Może jeszcze czekała na pomoc, może jeszcze miała nadzieję, że ktoś jednak wyjdzie i jej pomoże, ale wiadomo, że ci tutaj z tego Omnitrona troszeczkę nie chcieli im, nie chcieli ich wpuścić. Wiecie co, ja się tutaj, ja się tutaj jeszcze raz przejdę. Jeśli tutaj nic nie znajdę, to zakończę po prostu odcinek. W kolejnym odcinku już prawdopodobnie będziemy w domu. Na samym początku już prawdopodobnie będziemy w domu. Eee, już będę wiedział pewnie, co robić, czego nie robić. Ale zobaczymy. Dobra, tutaj jest rozwalone, tutaj raczej nie wejdę. Dobra. Ale raczej mi się wydaje, że... No niby coś tu jest, ale nie. Dobra, wiecie co, ja raczej tutaj nic nie znajdę. Nie znajdę tutaj nic, więc w tym miejscu sobie zakończymy odcinek. W kolejnym już się spotykamy na pewno w jakimś, w jakimś tam progresie. W progresie, więc e, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.